Witam serdecznie w Smakowitych Daniach i zapraszam dziś na pyszny deser inspirowany popularnym batonikiem Knoppers. Przygotowanie deseru rozpoczynamy od zrobienia masy orzechowej. Do miski przekładamy miękkie masło i ucieramy je na puszystą masę. Następnie dodajemy krem czekoladowy, kakao i całość razem miksujemy do uzyskania jednolitej masy. Orzechy laskowe dość drobno siekamy, a następnie dodajemy do czekoladowej masy. Wszystko dokładnie mieszamy łyżką. W drugim etapie przygotowujemy masę mleczną. Do garnka wlewamy mleko, wsypujemy cukier, dodajemy pokrojone masło i wszystko rozpuszczamy na małym ogniu, od czasu do czasu mieszając, a następnie dokładnie studzimy. Wystudzoną masę z mleka, tłuszczu i cukru przelewamy do miski, wsypujemy do niej partiami mleko w proszku i wszystko dokładnie miksujemy. Na pierwszy blat wafla przekładamy masę orzechową i równo ją rozsmarowujemy. Na masie umieszczamy drugi wafel. Następnie wykładamy masę mleczną, rozsmarowujemy i kładziemy trzeci wafel. Całość obciążamy deską do krojenia. Wafle chłodzimy w lodówce około 3-4 godzin. W ostatnim etapie przygotowujemy polewę. Do garnka wlewamy mleko, dodajemy połamaną czekoladę i wszystko rozpuszczamy na bardzo małym płomieniu, cały czas mieszając. Gdy polewa będzie idealnie gładka, zdejmujemy garnek z ognia. Wierzch polewamy rozpuszczoną czekoladą, dokładnie ją rozprowadzając. Tak przygotowany deser wstawiamy do lodówki na kilka godzin. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.